I saw the city passing by my window. Was in the crowd, but I felt so alone. Looked at my phone like every other second. My future was blurry and numb. A tunnel where there's no light. Oh, but then you came and sat right next to me. Your eyes, they glowed and filled me up. We had never met before that time, but I just knew that we'd end up. You took it, you took it, took away my
Idę właśnie pod prysznic i przyniosłam specjalnie do pokoju dwa produkty. Zapomniałam zabrać szampon i maseczkę, ale to Wam pokażę albo później, albo w kolejnych filmach. Nie chce mi się już wracać do łazienki. Coś, co mnie bardzo zafascynowało, a przede wszystkim moje włosy polubiły tą maseczkę. To jest maseczka Hair in Balance by Only Bio do włosów wysokoporowatych. Jest świetna. Powiem Wam, że moje włosy są tak mięciutkie, sypkie, puszyste, świetnie się prostują. A przede wszystkim po wymyciu, nawet jak je rozczesuję tą szczotą, do której zaraz wrócimy na mokro, to się świetnie rozczesują. Nie polubiłam się z maseczką, ten sam producent, ta sama marka, ale za to polubiłam się z szamponem i z maseczką do włosów. Ja zawsze jak wchodzę pod prysznic, to myję pierwsze włosy, potem nakładam maseczkę, a wiecie, potem maseczka się wchłania we włosy, a ja ogarniam inne sprawy. W każdym razie fajny produkt, nie wiem ile kosztowała, 3 dychy czy ponad 3 dychy, ale moim zdaniem warta swojej ceny. Ale mówię, z racji tego, że moje włosy są zniszczone niestety, to wybrałam tą do włosów wysokoporowatych, żeby zamknąć łuskę włosa, więc tą maseczkę. A teraz wracamy do szczoty. Nie planowałam zakupu szczoty, ponieważ moja mama tutaj różne grzebyki, mniejsze, większe i ma też po nas został Tangle Teezer, ale w momencie, kiedy ja umyłam swoje włosy, jeszcze zanim kupiłam tą maseczkę, bo wcześniej mam, z tej serii też mam odżywkę, ale z odżywki nie jestem zadowolona, ale tutaj, to o tym porozmawiamy później, to moje włosy tak się plątały, miałam taki problem je rozczesać, a na mokro, słuchajcie, to jak dwa razy bym przeczesała moje włosy, byłabym łysa po jednej stronie głowy. Tak ta szczota, Tangle Teezer wydzierała dosłownie włosy z mojej głowy. Więc nie mając mojej szczoty, która została w Dublinie, a została tylko dlatego, że mój Dominik miał ze mnie bekę i stwierdził, że po co zabierasz szczotę, co nie masz czym włosów uczesać w Polsce? Myślę sobie, dobra, niech już ze mnie nie ryje, zostawiam tą szczotę, ale niestety, słuchajcie, był taki problem, grzebień to samo, blokował się w poplątanych włosach, strasznie mi też wyrywał włosy, więc pyk, Hebe, najpierw nie, najpierw był Rossmann, w Rossmannie znalazłam tylko tą maseczkę, szukałam też właśnie szczotek tego typu albo szczotek Wet and Brush, którą mam w Dublinie, niestety nie było, więc Hebe. Powiedziałam, że w Hebe 3 chyba lata temu kupiłam też właśnie Coś podobnego, Wet and Brush, szczotkę do rozczesywania na mokro i na sucho, ale niestety tej firmy już nie ma, ale zauważyłam, że jest marka Olivia Garden i tą szczotę kupiłam i powiem Wam, że jest fenomenalna, serio. Jak ta szczota rozczesuje włosy na mokro. Wystarczy, że wymyję włosy, nałożę maseczkę kilkanaście minut, spłukam, wychodzę, chodzę przez chwilę w turbanie, żeby wiecie, jak najwięcej tej wilgoci wchłonął ręcznik mikrofibry, a żeby tej wilgoci jak najmniej zostało na moich włosach, więc znaczy nie rozczesuję, tylko ściągam turban, rozczesuję tą szczotą na mokro i nie mam żadnych problemów. Nie skomlę, że mnie ciągnie, boli i nie wkurzam się na swoje włosy. I tak samo jest, jak rozczesuję włosy na sucho. Naprawdę połączenie idealne. Powiem Wam, że to jest mój zestaw ulubiony. Dodatkowo to jest taki gadżet, już nie będę wyciągała, bo mi źle jedną ręką, że z tej szczotki można sobie taki kołeczek jak gdyby wyjąć i zrobić sobie przedziałek. Także super, super zestaw. Zobaczcie, jeszcze nawet nie odmetkowany, ale już przeze mnie używany. Dobra, idę pod prysznic. Ja właśnie idę do banku wybrać kasę i powiem Wam, że przed wyjściem zabrałam inny aparat, pomyliłam się, bo dzisiaj nagrywam nowym Canonem, a ten starszy Canon był w szufladzie. I ja tak przez przypadek się zakręciłam i go zabrałam. I wiecie, co się okazało? Że <laughs> coś się poluzowało albo coś się całkowicie odkręciło, czyli śrubka, taka malutka, naprawdę mini, mini śrubka i cały ten obiektyw nam lata. Więc na ten moment mamy wyłączony jeden aparat. Jesteśmy tylko o dwóch aparatach, o tym Canonie, którego ja mam teraz i o Soniaku. A szykuje nam się wakacyjny wyjazd daleko od domu. I nie wiem, co to będzie. Może mi się jutro uda podejść do optyka i kupię taką śrubkę i poproszę o wkręcenie w brakujące miejsca, ale to zobaczymy. Dobra, idę teraz po hajsy, ale mam chrypę. Powiem Wam, że głos mam coraz lepszy, a za dzisiaj jest co? Dzisiaj jest wtorek. Środa, nie, środa dzisiaj jest, czwartek, piątek. W sobotę wyjeżdżamy, a ja z taką chrypą, Weronika z oskrzelami. Po prostu masakra, wszystko się sypie na tych wakacjach.
You got me off the battleground. Yeah. You took it, you took it, took away my loneliness. Oh, I know it, I know it. You're making me wholehearted. Together, together, together.
Toczę się pomału do domu. Zjadłam pysznego, małego kebaba, bo duży nie, dużego nie przeoram, nie ma szans. Więc ja jak zawsze zamawiam, to zamawiam z Frazesa kebaba z kurczakiem małego. Dla mnie w Dębicy to jest ulubiony nasz kebab. Ja w tamtym <laughs> roku jadłam, no może nie cały czas, ale bardzo często. 2 lata temu również. I ten kebab smakuje tak samo Bez względu, czy to było 2 lata temu, czy to było <laughs> właśnie przed chwilą. Nie przepadam za tymi kebabami, które są dookoła rynku, bo jest ich od groma, miasto kebabów. Ale w tamtym roku, jak byłam, wracałam chyba od siostry, to wstąpiłam i zamówiłam sobie, wiecie, w którejś z tych lokali tureckich, już tam nie będę konkretnie mówiła w których, ale kebab mi totalnie nie smakował, więc to było strasznie suche. Jak ktoś tu do mnie pisze, bo czuję wibracje w telefonie, bo tu mam reklamówkę z zakupami, byłam kupić kilka rzeczy. Wiecie, wyjazd się zbliża, chciałam kupić pojemniki, zastanawiałam się nad jakimś olejkiem albo balsamem. Jakby była pogoda, żeby użyć, jak będziemy na plaży, ale jednak nie będę kupowała, bo nie wiem, jaka pogoda będzie. To, że mi pokazuje 20 parę stopni, to nie znaczy, że przyjadę i taka pogoda będzie, bo wiecie, ta pogoda jest tak zmienna nad morzem, zresztą tak samo jak i w Dublinie, więc niedaleko, gdzie będziemy mieszkać, a będziemy mieszkać w apartamencie, tylko mniejszym niż w tamtym roku. Jest Rossmann, więc spokojnie, jeżeli będzie potrzeba, będzie piękna pogoda, to sobie po prostu wyjdę na zakupy, kupię sobie balsam, olejek, cokolwiek, cokolwiek, żeby po prostu chronić skórę przed słońcem. No, ale cały czas liczę, że będzie smażing, plażing. Ale zobaczymy. Na pewno teraz będzie mniej filmów u mnie, z tego względu, że no wyjeżdżamy i nie wiem, czy uda mi się po prostu zgrywać materiały i wysyłać stamtąd, czy mi się nie uda. To się wszystko okaże, jak już będziemy na miejscu. Także jeżeli będzie jakaś przerwa w filmach, nie będą się tak często pojawiały jak ostatnio, no to wiecie, no wakacje po prostu, wakacje 2022 nad pięknym polskim morzem, tyle wam mogę powiedzieć. Także bardzo się cieszę, jaramy się, cieszymy się, jesteśmy już tak, wiecie, w trakcie pakowania, bo już ogarniamy niektóre rzeczy, musimy się tylko wykurować, to znaczy u mnie gardło dobra przejdzie, z gardłem takim jakie mam, z taką chrypą mogę jechać. Gorzej z Weroniką, bo ma antybiotyk na najbliższe jeszcze chyba, czekajcie, szybko przeliczę, 9 dni. Więc leki do kosmetyczki i w drogę. Nie zasnę, jak nie zaliczę dzisiaj Biedronki. Codziennie Biedronka musi być odhaczona, to teraz też do niej idę. Muszę kilka rzeczy kupić. Przyszłam do domu, zostawiałam tylko zakupy i od razu pik, kierunek Biedra. 21:30, a u mnie wjeżdża haul z Biedronki, ale powiem wam szczerze, że o tak późnej porze to przynajmniej do tej Biedronki, w której ja byłam, to nie ma co chodzić, bo nie było nic. Znaczy nie było nic, no coś kupiłam, ale chciałam jeszcze kilka innych <laughs> rzeczy dokupić i niestety półki puste. Też kupiłam jakieś tam po raz pierwszy, nigdy wcześniej nie jadłam takie faszerowane papryczki, są w różnych kolorach, są czerwone, zielone i żółte. Zielone są dość ostre, żółte są łagodne. To jest papryczka konserwowa, faszerowana serkiem śmietankowym. To jest przepyszne, ale niestety nie było. A co kupiłam tutaj mojemu Dominikowi? W tamtym roku bardzo często robiłam mu, wiecie, takie dary z Polski, czyli kupowałam mu nuggetsy, ser żółty, serdelki, ale niestety za każdym razem się zdarzało, że Rzeczy, które były w kartonie, tak jak wiecie, tak na świeżo, się psuły, więc w tym roku tylko i wyłącznie na sucho. Poza tym, jak będzie zabierana paczka, to zapowiadają już temperaturę dużo wyższe niż teraz, więc nie chcę ryzykować. Poza tym są też inne rzeczy w paczce i nie chcę, żeby cokolwiek tam się zniszczyło. Więc tak, suchy prowiant. Do kawki, kochanie, dla Ciebie czekolada. Wiem, że ją lubisz, ja też ją bardzo lubię, zresztą ja kocham batonika WW, więc kupiłam Ci do kawki na sobotę, na niedzielę. Wiem, że teraz zupy z torebki wjeżdżają prawie codziennie, chociaż nie, słuchajcie, teraz mój mąż by się na mnie obraził. Dominik sobie ostatnio gotował rosół już chyba 2 razy, z rosołu zrobił sobie pomidorową, także chłopak na medal. Tutaj dwa wifony, smak chiński, a to czasami nawet ja lubię, ale to rzadko, ja naprawdę rzadko jem takie zupy. Tutaj jest złoty kurczak, wiem, że to są jego dwie ulubione, były jeszcze jakieś inne wersje pikantne, ostre, ale to nie jest coś, co lubi mój Dominik. Kupiłam oczywiście najlepsze Zosie Samosie, czyli worki lawendowe. One są dość duże, ale powiem Wam, że my je bardzo lubimy, bo są mocne i mają taśmę do ściągania. Mój Dominik kocha szproty w oleju roślinnym, nie znosi w pomidorach, więc kupiłam mu dwie puszeczki, to są jego ulubione. Wiem, że w tamtym roku się zakręciłam i ktoś musiał odłożyć między szproty w oleju, szproty w pomidorach i gdzieś pomiędzy nimi były w pomidorach i on ich nie zjadł, potem je odesłaliśmy do Polski, bo szkoda było wyrzucić, a że przy okazji robiłam paczkę, to je spakowałam. I tutaj też, kochanie, coś, co na pewno wiem, że z przyjemnością zapakujesz sobie do pracy, więc tak, co my tutaj mamy? Wybrałam Ci 4 batony peanut and caramel, one są przepyszne, magnetic i jeszcze Ci kupiłam coś, po czym Cię poniesie, adwokat. <laughs> Także jeszcze to. A tutaj reklamówka z Hebe, tam jeszcze inne rzeczy kupowałam, ale to tego Wam już nie będę pokazywała, bo to nie dla mnie. Fajne mają te reklamóweczki, takie malutkie, nawet mówię do Wery, żeby nie wrzucała, bo nam się przyda. Kupiłam klej z polecenia Oliwii, to jest klej do rzęsy marki Catrice. Ja wcześniej kupiłam, chyba w Bootsie, nie pamiętam, ale wydaje mi się, że to był Boots i zapłaciłam naprawdę bardzo dużo za klej Duo. Gówno, gówno wart, nie wart ani 50 centów, ani 5 pi. Beznadziejny, to nie jest ten klej, który dawniej kupowałam, który dawniej używałam. I właśnie Oli ostatnio miała przyklejone rzęsy i pytam się, jaki klej używa. Ona mówi, że bardzo fajny, czekajcie, że mi się sfokusowało. O, teraz, tak to było rozmazane. Że bardzo fajny klej i ona poleca to Catrice Lash Glue. Okopałam się dzisiaj z moją siostrą w Hebe, ale udało się. Moja siostra w końcu wyhaczyła, bo ja tak patrzyłam, spoglądałam, no nie widzę, no nie ma kleju. Jeszcze mi się wydaje, że na TikToku widziałam też klej z Eveline, ale nie jestem pewna, bo to czasami, wiecie, się tak szybko przewija, przewija, przewija i człowiek mógł się zakręcić. W każdym razie kupiłam ten klej z polecenia, mam jedne rzęsiory, zabrałam ze sobą, więc będę testować. Mam nadzieję, że będzie spoko. Cena też chyba nie jest jakaś mega, mega wysoka, przypuszczam, że jest przyzwoita. A tutaj jeszcze gazetka z Hebe, nowa, wchodzi od jutra, więc zaraz sobie tutaj przeglądnę, co ciekawego będzie w ofercie. Może jutro będzie znowu shopping w Hebe.
Soul, I know it, I know it. You're making me wholehearted. Together, together, together.